Serdecznie w krótkiej audycji. Nie chcę za długo nadawać, bo robi się późno. Przełączę, bo jest piękny zachód słońca tutaj w Anglii. Zaraz wyjdę na zewnątrz. Ja natomiast sprzątam, robię porządki. Przez chwilę będę się potykał. Przez chwilę nawet myślałem, że, bo w tym domu zmarła moja ciocia i mój wujek, że duchy mnie odwiedzą, ale przecież ja z duchami jestem na co dzień za pan brat i czuję obecność, więc nie było powodu, żeby mnie odwiedziły. Nawet wczoraj sobie myślałem, że może mnie odwiedzą, to wtedy coś się stanie, coś spadnie, zrobię audycję i tak dalej, ale to tak nie działa ta rzeczywistość duchowa. Bardzo lubię angielskie domki i osiedla. Anglicy nie lubią bloków. Ogródeczek niech będzie nawet mały, byleby był. A ja tutaj jestem już po porządkach. Jak widzicie, takie spokojne, piękne zachodzące słoneczko i ciche, spokojne osiedle domków niewielkich. Cisza, spokój, trawka przycięta. I to jest to, co zawsze mi się podobało w Anglii. Natomiast, tak jak wam mówiłem, duchy mi się żadne nie pokazały. Cały dzień dzisiaj sprzątałem, porządkowałem, pełno książek. Tutaj moja ciocia odeszła na tym łóżku, ale nic się nie wydarzyło. No bo niby dlaczego? Tutaj mój wujek odszedł i też się nic nie wydarzyło. Przepraszam za bałagan, obrazy. To jest właśnie mój wujek. Co chciałbym tutaj jeszcze powiedzieć? Taka myśl mi się nasunęła, bo porządkując te wszelkie papiery, przeczytałem, że jesteśmy sami we wszechświecie.
A z kolei z drugiej strony bombarduje się nam informacjami, że nie jesteśmy sami, że ciągle nas ktoś odwiedza, że życie kwitnie i tętni. I czy te dwie rzeczy można pogodzić w jedną całość? Oczywiście, że można. Nie jesteśmy sami, bo życie tętni, ale z drugiej strony jesteśmy w pewnym sensie sami, bo oddzielają nas wibracje, oddzielają nas wymiary. Nie mamy bezpośredniego kontaktu. Dopóki jesteśmy zamknięci w ciałach fizycznych, w rzeczywistości tej naszej tutaj ziemskiej, tej gęstości. Ja to uważam, że to jest taka rzeczywistość tutaj, gdzie się zmagamy z materią przez całe życie. No ja musiałem się dzisiaj cały dzień zmagać, porządkując tutaj wszystko i spisując rzeczy, obrazy i tak dalej, i tak dalej. Także to zmaganie się z tą gęstością, rzeczywistością czyni nas, że to, że jesteśmy niejako sami we wszechświecie. Ale oczywiście nie jesteśmy sami, bo życie tętni, kwitnie, ale ciężko jest, będąc w ciele fizycznym, dotknąć tych tak zwanych obcych. Chociaż oni są tu wśród nas, tak samo jak zmarli, tak samo jak moja ciocia, wujek, byli ze mną cały czas, jak robiłem tutaj porządki w ich domu, gdzie bardzo lubili, bardzo długo mieszkali i to było ich ulubione miejsce tutaj na ziemi. Tak samo czułem obecność, więc taka dygresja mi się nasunęła. Nie chcę przedłużać, bo jeszcze chciałbym, a muszę uciekać na stację, bo robi się ciemno. Chcę jeszcze zdążyć wrócić do Londynu, a jeszcze chciałbym dosyć ważną informację przekazać, ale to już w osobnej, króciutkiej audycji, także jeżeli nie macie mnie jeszcze dosyć na dzisiaj, to zapraszam za 5 minut. A na razie do usłyszenia, do miłego, pa pa.